Dla pisarza ważna jest ta książka, którą pisze, a nie ta, którą napisał, tak? Bo raczej jesteś w świecie tym, który tworzysz.
Też. Dla rodzica są ważne te dzieci, które się już urodziły i te dzieci, które właśnie mają się urodzić, także no nie.
A będziesz znowu ojcem?
No ale z pisarzem jest tak, że może do końca życia. Z mężczyzną i z kobietą to już jest trochę ograniczone.
No jest w tym trochę racji, ale...
Ten rynek wydawniczy podlega pewnym restrykcjom i ograniczeniom.
No tak, tak, ale chciałem w ten może niezbyt taki inteligentny <laughs> sposób nawiązać do tego, że piszesz nowe książki i te mnie bardziej...
Ale czy my już zaczęliśmy, czy...
Tak, już zaczęliśmy, tak przypuszczam.
Ale już się witaliśmy z Państwem? Nie, jeszcze nie.
Nie wiem, no to ale ty miałeś zacząć.
Ja miałem zacząć, bo każde zebranie ktoś musi otworzyć, jak to już ustaliliśmy, tak mówił klasyk Grzegorz Kalinowski.
Tak, tak się umawialiśmy. Tak.
Witam Państwa w programie Grzegorza Kapli. To jest jego wywiad. My spotkaliśmy się oczywiście zupełnie przypadkowo. Zupełnie przypadkowo są tutaj dwie, trzy kamery.
Reflektory, ale jest klimatyzacja i to nas trochę ratuje.
Tak. Jest pan redaktor naczelny Ranuszkiewicz. No jest po prostu mnóstwo ludzi, którzy, mam nadzieję, że więcej ludzi będzie oglądało nas w sieci niż w tej chwili, tak, niż my.
Niż bierze udział w produkcji. Tak.
A to już będzie dobry wynik.
Tak, no a teraz możemy już przejść do tematu i zapytam cię o te książki, które piszesz teraz, bo dowiedziałem się, że piszesz książkę o muzyce.
To jest Antoni Macierewicz bardzo lubi tak mówić. Bardzo dziękuję panu za to pytanie. Żona zawsze mówi, że jak się przedstawiam, to uważam, że wszyscy wiedzą, co ja piszę, jakie książki piszę, więc ty mi dałeś taką szansę, żeby powiedzieć, że jestem pisarzem, bo wiele osób moją facjatę, mój głos, zwłaszcza głos, to się zdarza bardzo często, gdzieś wchodzę do sklepu, płacę za taksówkę, mówi, a już pana znam, pan komentuje mecze. Nie, nie komentuję.
Ale masz zniżkę wtedy?
Nie, nie mam, nie mam, nie mam.
<laughs> Sława się nie przydała.
Ale słuchaj, sympatia i ciepłe podejście interlokutorów, ludzi, z którymi współpracujesz choćby na chwilę, nawet na linii taksówkarz-pasażer, to też ważna sprawa.
Tak, ale widzisz?
W życiu liczą się nie tylko pieniądze.
Tak, ale masz rację. Wyszedłem z tego założenia, że wszyscy wiedzą, że jesteś pisarzem. No jeżeli dostajesz nagrodę, no trzeba było się podzielić z panią Bondą, ale jeżeli dostajesz nagrodę w najbardziej prestiżowym turnieju dla pisarzy kryminałów, no to znaczy, że wszyscy już wiedzą.
Dostałem nagrodę w Złotego Pocisku za, właśnie można się pomylić, Wielki Kaliber i Złoty Pocisk. W Wielkim Kalibrze byłem nominowany i nie wygrałem, ale to też było duże wyrażnienie, tak, i już ta ostatnia, na ostatniej prostej.
Ale nominacja była w bardzo dobrym towarzystwie.
Natomiast w Złotym Pocisku raz byłem nominowany, raz trochę tak jak Wajda odebrałem za prawie całokształt <laughs> twórczości, chociaż jeszcze nie kończę, za serię Śmierć frajerom. To jest taka seria Kryminalna, taki Marek Piegus dla dorosłych i bardzo dorosłych. Takie trochę nasze Peaky Blinders i trochę nasze Zakazane Imperium.
Ze Strasburgerem.
I trochę się krępuję rozmawiając z tobą, bo ty jesteś też fantastycznym pisarzem. I tak, proszę państwa, będziemy sobie spijać z dzióbków, ale naprawdę, gdybym Grześka nie znał, to bezwład i bezdech,
Tak, ale pocę się z przejęcia i trochę dlatego, że przebiegłem właśnie te 10 kilometrów, jest dzisiaj bardzo gorąco, niszcząc stawy kolana, a mieliśmy rozmawiać o książce, którą piszesz, o muzyce.
niszcząc stawy, kolana, zupełnie niepotrzebnie. Rower, panie kochany, mówię ci to jako biograf Czesława Langa. <laughs> A więc osoba kompetentna.
<laughs> Pamiętam, bo poznaliśmy się wtedy, kiedy kończyłeś pisanie książki o Czesławie Langu. W dalekich, śnieżnych, zimnych i chłodnych, rześkich górach Bukowinie Tatrzańskiej.
Fajnie, że ty ze mną rozmawiasz, bo ty mnie zrozumiesz, że można w życiu zrobić tyle przekładek, tyle przejść. Ty byłeś samorządowcem, dziennikarzem śledczym, podróżnikiem, wywiadowcą, ale cywilnym, ale w sensie, że nie wojskowym, nie WSI, tylko takim jak teraz prowadzisz rozmowy, a w dodatku też jesteś pisarzem.
To wszystko już było dawno temu. Nie, nie, nie.
I mnie też trochę rzucało po stanowiskach, bo byłem nauczycielem, dziennikarzem politycznym, dziennikarzem sportowym, dziennikarzem muzycznym.
I tego ci najbardziej zazdroszczę, tego dziennikarstwa muzycznego, bo dostawałeś od wszystkich płyty i teraz piszesz książkę o muzyce i o tym chciałem, żebyśmy porozmawiali
Teraz piszę. Muzycznego. Książkę o muzyce, o polityce, o karierach, bo piszę taką książkę, w której główna bohaterka mojej nowej serii, przy czym zaznaczam, że nie uśmiercam ani Strasburgera, ani Henryka Wcisły, to są dwie serie, które cały czas kontynuuję, te przedwojenne, retro, historyzujące. Pani redaktor, którą poznajemy na kartach Gry w oczko, Joanna Becker, będzie robiła program o muzyce alternatywnej. Trafia na zespół, który miał być prawdziwą petardą, który w latach 80. te nagrania ukazują się po latach, ktoś te taśmy na nowo miksuje, wypuszcza i okazuje się, że to byli chłopcy, którzy grali elektropunk i synth-pop na takim poziomie, że Depeche Mode nagrali to dwie płyty później.
później.
I to jest cała historia, dlaczego ten zespół upadł, że stała za tym tajemnicza zbrodnia, zgon lidera i zagłębiamy się w lata 80. Patrzymy, jak się wtedy robiło kariery, jak wyglądała scena muzyczna, co robią ludzie, którzy nosili irokezy, dredy, glany, skórzane kurtki, wytarte t-shirty. Co się stało z naszą klasą?
<laughs> A kto ci najwięcej przysyłał płyt do tego Teraz Rocka?
To ciężko powiedzieć, że do Teraz Rocka, bo Teraz Rock to był taką, nie powiem, bo to zabrzmiałoby źle, niewłaściwie działalnością uboczną, ale działalnością towarzyszącą pracy w radiu. Ja w radiu grałem muzykę, a w radiu puszczałem płyty, byłem nawet przez moment dyrektorem muzycznym czegoś, co się dzisiaj nazywa SK, więc to brzmi źle, więc wolałbym powiedzieć czegoś, co potem może się nazywało Eską Rock. O, tak. Lepiej, bo Radio Solidarność, Radio S, potem Radio SK na początku miało bardzo mocne rockowe korzenie.
No, bo zobacz, bo rozmawiamy zawsze, kiedy się spotykamy, to rozmawiamy o książkach, a o muzyce nie.
No o piłce nożnej nie rozmawiamy, bo
O piłce nie rozmawiamy, bo ja się na piłce słabo znam.
jak to powiedział legenda Januszem, typowy Janusz futbolu.
Czy jestem kibicem reprezentacji, rozumiesz, a nie chodzę na Legię, no. <laughs> Dokładnie.
Ludzie, którzy mobilizują się wyłącznie na reprezentację, na Małysza, czy kto tam teraz skacze, Stocha, na Kubicę, tak.
No nie, z panem Adamem znam się raczej z rajdu Dakar.
Tak, takie były moje przypuszczenia. <laughs> Ale wracając do sedna, legendarny menedżer FC Liverpool powiedział kiedyś takie słowa: wielu uważa, że piłka nożna to sprawa życia i śmierci.
Kiedy gra reprezentacja, to w ogóle ja nie mam wątpliwości, że tak jest.
Jestem rozczarowany taką postawą, dodał, bo to jest coś znacznie ważniejszego. <laughs>
A robiłem ostatnio wywiad z panem Fabiańskim i muszę ci powiedzieć, że to naprawdę jest duża przyjemność spotkać mądrego człowieka.
Tak, to inteligentny, chciałem powiedzieć, młody człowiek, znaczy z mojego punktu widzenia wciąż młody, ale kiedyś bardzo młody, bo ja Łukasza poznałem, jak miał 18 lat i od samego początku widać było, że to będzie facet, który osiągnie bardzo dużo w życiu, w piłce i cały czas trzymam kciuki.
34 lata. I późno dojrzewa i ciągle się rozwija. A to, jak wiadomo, jest podstawą sukcesu.
Zwłaszcza bramkarza. Artur Boruc podpisał teraz nowy kontrakt, który da mu zatrudnienie do powyżej 40 roku życia.
Ale ciągle
I to w Premier League, tam gdzie jest największy prestiż, tam gdzie się zarabia, tam gdzie piłkarze, jeśli nie są bogami, to są herosami. Na pewno Artur w swoim klubie jest herosem.
wznieślibyśmy za nich toast, ale
Toast nie wypadałoby wodą.
<laughs> nie wypadałoby potem. Ale dużo masz płyt?
Czy dużo mam płyt?
Mhm.
2,5 tysiąca, 3 tysiące?
Ale tak liczysz je, przekładasz, tak jak pan Kaczkowski?
Nie, nie, nie. Zacząłem się orientować, ile mam płyt, kiedy zacząłem je wprowadzać do komputera. I wtedy na komputerze zaczęły się pokazywać jakieś naprawdę poważne dane, że masz tyle i tyle.
A jak się w tym odnajdujesz? To czego słuchasz? Czego słuchasz, kiedy się budzisz rano i myślisz sobie, a dzisiaj jest taki piękny dzień, 30 stopni w Warszawie i...
Czego słucham? Słucham wszystkiego. Słucham wszystkiego. Ostatnio słucham piosenki Franka Sinatry, dlatego że byłem na słodkim końcu dnia.
Borcucha z muzyką Bluma i z udziałem Krystyny Jandy. I ta piosenka to odgrywa tam ważną rolę i nagle wpadła mi do głowy, ja ortodoksyjny rock'n'rollowiec, prawie ortodoksyjny, no. Słucham głównie rocka, ale też miałem kiedyś w życiu fazę jazzową, muzykę poważną, żona targa mnie po operze i nawet ze zdumieniem teraz stwierdzam, że więcej mam znajomych w świecie operowym niż rockowym, ale słucham każdej muzyki i ten Sinatra po prostu wprowadził mi się do głowy tak mocno, że każdy dzień teraz rozpoczynam od Franka Sinatry.
Rozumiem, bo on mi się kojarzy z, wiadomo, z Jackiem. <laughs> Ale to
Frank Sinatra jeszcze się kojarzy z Ojcem Chrzestnym.
tym, którzy dużo czytają.
Albo oglądają filmy, bo
A o filmie, opowiedz mi o filmie, tak? Bo jakoś ja filmy Borcucha bardzo lubię, zwłaszcza ten o latach 80., więc on jakoś jest bliski klimatem książce, którą piszesz.
tak, wszystko co kocham to jeden z moich ulubionych filmów, ale powiem Ci, że nawet przez moment się nie zastanawiałem, czy to są filmy podobne do siebie, czy to była jakaś inspiracja.
Wszystko, co kocham.
Borcuch pokazuje w swoim filmie, Jacek Borcuch pokazuje w swoim filmie coś, co nastąpiło przed moją historią, bo to jest historia wprowadzenia wczesnego stanu wojennego. U mnie jest to rok 84, 85. To są troszeczkę, tak, to są troszeczkę inne wybory, mniej dramatyczne, mniej oczywiste i ja patrzę na to nie w taki sposób jak na historię trochę z absolwenta, bo to mamy taką historię, taką polską panią Robinson.
Czyli ten najtrudniejszy czas naszej historii, nie?
Tak też odbieram ten film. Ja mam historię o robieniu karier, o wyborach, wyborach także politycznych, o ustawieniu się w życiu i u mnie równie ważne jest to, co się stało właśnie z tymi chłopcami, którzy kiedyś dymili, grali,
Mieli marzenia.
mieli marzenia, byli głośni. Jak to się wszystko
Dlaczego im się udało albo nie udało?
albo nie udało. To jest niezwykła historia, bo jak patrzymy na przykład na historię Kazika, to też są takie właśnie różne relacje. Z Sylwią Chutnik, właśnie jeszcze jedna książka rockowa, z Sylwią Chutnik finiszujemy.
Ja właśnie czekam ciągle na ten, tak?
Tak, ja myślałem, że ty o mojej książce, o książce Załoga, o kryminale, który ukaże się w roku 2020, a tak, rok 1919, jesień, rokowy atlas Warszawy, przewodnik po miejscach i ludziach, inicjatywa Sylwii Chutnik, do której ja dołączyłem, zostałem zaproszony, za co Sylwii bardzo dziękuję.
Ale obie są twoje. Obie są twoje. Ale czekam jeszcze na ten słownik.
To jest takie dla mnie ożywcze, bo ja znów się zagłębiam w to, co widziałem, znów jakby na nowo poznaję tych ludzi, z którymi kiedyś albo bywałem, albo spotykałem, albo tylko oglądałem jako fan czy widz. I To jest taka... My patrzymy na to troszeczkę inaczej. Grzegorz Brzozowicz, który kierował klubem Remont, powiedział coś takiego. Remont potrzebował, ten alternatywny remont, takiego kopa, takiej lokalnej gwiazdy, która by rozruszała nasz klub. Bo przychodziło po kilkanaście, po kilkadziesiąt osób i nagle pojawił się Kult. I to była gwiazda, to była nasza lokalna gwiazda, grupa, która zaczęła zapełniać klub. Zaczęliśmy się kręcić. Rozmawiam z Kazikiem Staszewskim. Kazik mówi, że co? Jaka gwiazda? No to wtedy nam się tak wydawało. Wtedy zapchać 300-osobową salę, no to było wydarzenie. Zrobić koncert w remoncie tam na dole, gdzie 100 osób już robiło gigantyczny tłum, to był odlot w kosmos. Ale potem się okazało, że jak przestaliśmy, że jak trzeba było przejść z zawodowstwa na amatorstwo, że to były takie wyniki, które nie dawały nam utrzymania, nam i naszym rodzinom. Potem nastąpił właśnie taki kolejny trudny okres, o którym rzadko się wspomina, w którym wiele zespołów w okresie transformacji przestało istnieć.
No tak, bo wydawali miliony, ich płyty ukazywały się w milionach egzemplarzy tych nielegalnych kaset, a nie mieli z tego zupełnie, nie mieli z czego żyć, no.
Nie, nawet też, ale polegało to... To było takie niesamowite, że w tym samym czasie liderzy dwóch najpopularniejszych z pięciu grup alternatywnych, czyli Muniek Staszczyk i Kazik Staszewski, pojechali na zmywak do Londynu po to, żeby zarabiać jakieś godziwe pieniądze. Po czym wrócili i nastąpiły takie przełomowe rzeczy, czyli płyta Warszawa, płyta, nagranie Warszawa Kazika, Muńka na Pocisku Miłości i płyta Tata Kazika Kultu.
Mhm.
I dopiero wtedy oni stali się gwiazdami. Wtedy zaczęli zarabiać takie pieniądze, że nie musieli dorabiać.
No i tak, widzisz, bo rozmawiamy tuż po rocznicy 4 czerwca i tak dochodzimy do momentu, że jednak jest trochę lepiej teraz w Polsce niż było wtedy.
Jest na pewno lepiej, czy z muzyką jest lepiej.
Z muzyką jest lepiej.
To jest dość okrutne, co powiem, ale czasami człowiek jak patrzy na to, w którą stronę poszły media, rozwój krytyki, jakby kanały dystrybucji, to czasem myśli sobie, cholera jasna, no kiedyś to był taki trochę, jest taka tęsknota za absolutyzmem
Że stoisz w kolejce po nową płytę Kazika i jest to winyl i uciekasz ze szkoły, żeby go kupić.
oświeconym, tak, że jednak w pewnym momencie były jakieś autorytety, ludzie, którzy potrafili znaleźć muzykę. Dzisiaj ktoś sprytny, dzisiaj ktoś z dobrym, też z Piotrkiem Kędzierskim, Kędziorem rozmawiałem. Wczoraj on mówi, dzisiejszy rok nie rozumie Instagramu. Teraz przez Instagram, przez media społecznościowe się lansuje płytę.
Coraz więcej jest takich właśnie produktów.
Trochę szkoda, nie?
Też oczywiście ubolewamy nad tym, że gdzieś tam umarł punk, ale Kędzior mi powiedział, słuchaj, no dziś punkiem jest hip-hop. I faktycznie ten hip-hop się...
W pewnym sensie tak, no w pewnym sensie tak. Tekstowo tak, no tak, no.
Też oni wyszli z tego takiego prostego kodu walić policję i tam i będziemy palić zioło na ławce.
Tak, tak. No, są nowymi anarchistami, no. Ale nie grają już tak. Nie grają już tak, żeby nam się chciało.
Kwestia. Ale zawsze można pójść na koncert Deutera, zespołu, który istnieje od lat, roku 82, czy nawet korzenie ma wcześniej w Fornirze, którym grał Paweł Kellner i można pójść do klubu, posłuchać ich, Deutera, Dezertera, starych numerów Kultu, który wciąż je gra, Tilawu. Problem jest w tym, że nie ma nowej muzyki, że nie ma nowych zespołów, że do młodych ludzi nie zawsze,
No jest Cortez jakoś. Jego smutek mnie przekonuje.
no nie przekonuje. To nie jest moja estetyka, z całym szacunkiem no i fajnie. No, z drugiej strony jest Dawid Podsiadło, który moim zdaniem jest trochę takim odnowicielem muzyki rockowej, mimo że on gra pop, ale on gra, podaje ten pop bardzo rockowo i to, że on zagrał, nie wiem, chyba 4 torwary, nie są słabe.
Ale pisze słabo, ale teksty są słabe.
Nie są słabe.
Moim zdaniem. <clears throat> No okej, o gustach się nie dyskutuje.
Posłuchaj różnych tekstów, które były przebojami na przestrzeni ostatnich 40 lat. Będę Dawida bronił. Jest w tym trochę, przepraszam Dawidzie, nie znamy się osobiście, panie Dawidzie, jest w tym trochę takiej młodzieńczej naiwności, ale ona jest potrzebna.
No tak, moim zdaniem braku pokory, no bo jednak
I braku pokory, bo to jest młodość.
no bo trafiasz na półkę, na której są płyty z tekstami Niemena, albo z tekstami Osieckiej, albo Kofty i to jednak
Mhm. Z tekstami Niemena, właśnie Niemen
no lepsze jego najlepsze kawałki to były teksty Norwida.
Norwida, Tuwima, Marka Gaszyńskiego.
No i trzeba o tym pamiętać, że się naprawdę
Dziwny jest ten świat, był Niemena.
no i jednak dał radę, tak?
Dał radę, ale Niemen nie należał.
I czy za 40 lat będziemy wciąż Nie ma fal traktowali tak samo, jak po tylu latach traktujemy Dziwny jest ten świat? Ja nie wiem po prostu tego.
Ja czekam i rodzi się taka inicjatywa. Tutaj ukłony do Marcina Millera, który kiedyś podarował Robertowi Brylewskiemu i polskiemu warszawskiemu środowisku alternatywnemu za swoje zarobione w Londynie pieniądze studio nagraniowe Złota Skała. Jest taka inicjatywa, żeby piosenki te stare, punkowe Roberta Brylewskiego, nagrania Kryzysu, ktoś nagrał na nowo. Było to już z 10 lat temu, czy 15 lat temu, Tribute to Kryzys, dwie płyty które zresztą opracował graficznie Sasnal, wielki fan Roberta Brylewskiego, podobnie jak Paweł Althamer. To też pokazuje, że ta muzyka, tak,
Że sztuka idzie w parze
sztuki plastyczne idą w parze
z rock'n'rollem.
z rock'n'rollem, żeby teraz to nagrali ludzie, którzy nie wyrośli bezpośrednio z tego korzenia, z tego nurtu, żeby to nagrali, nie wiem, hip-hopowcy, młodzi chłopcy, którzy...
No właśnie 4 czerwca był koncert Smolika na placu Defilad i grali Brylewskiego i grali
I Wienio śpiewał Kazika.
tak, i porywająco grali, naprawdę.
Dobrze mu poszło, nie mogłem być na tym koncercie, ale słyszałem na imprezie poświęconej Robertowi, jak Wienio przygotowywał się i podśpiewywał Spalam się.
Śpiewał
<laughs>
dwa razy, ale poprosił, <clears throat> to był jeden moment, kiedy chyba to był jedyny moment, który pamiętam z tego koncertu, zresztą rewelacyjnego. No, nie wiem, jak Smolik ogarnął te wszystkie osobowości tych muzyków, tak?
To zdolny producent jest, proszę pana.
Bardzo różnych. Jak to ogarnął na żywo, tak? I tylko ten jeden moment Wienio wyszedł na scenę i mówi, że jest tak przejęty, że poprosił o krzesło i będzie śpiewał na siedząco.
Bardzo zdolny.
Ale zaśpiewał tak, że był bis i on na ten bis śpiewał jeszcze raz i poszło mu jeszcze lepiej, bo już się rozluźnił trochę, tak?
Mówię, dzień wcześniej ćwiczył.
Ale naprawdę
W klubie Punkt 77.
wydawało się, że naprawdę zapłonie, tak? <laughs> A, bo to jest fascynujący tekst i w ogóle zapomniałem, jaki ten tekst jest dobry, jak Kazik potrafił pisać dobre teksty, jak ciągle potrafi.
Wystarczy tylko powiedzieć, że Wojciech Młynarski powiedział, że to jest jakby czuje, że on jest spadkobiercą jego rymowanych, śpiewanych felietonów. Tak powiedział o Kaziku Staszewskim, więc więcej, więcej, więcej nie trzeba.
No tak, opowiada historię. Więc zareklamowaliśmy Kazika, Smolika, Wienia.
Szach i mat. A Młynarskiego na rockowo też bym posłuchał.
A kiedy wydajesz ten słownik z Sylwią Chutnik?
Kiedy jesień, jeszcze ostatnie wywiady tam dopycham kolanem.
Kiedy ta książka się ukaże? Rozumiem, że z rock'n'rollowcami to tak przy wodzie się nie siedzi.
Nie, dlaczego? Jakieś błędne, błędne wyobrażenia.
Tylko pytam. Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękuję również.